Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Małpa, to jest Twierdza Krzyżowiec, Misja 10, Kraina Palm. Dzisiaj przyjdzie nam się zmierzyć z Saladynem i Sultanem, a naszym przyjacielem jest Szczurek, niewinny Szczurek, że tak naprawdę on nic nie będzie robił, bo co on może zrobić swoimi łucznikami, włócznikami przeciwko zbrojnymi kusznikom, katapultom,
Can't place that there, my lord. Archers, ready! My bow is yours.
prosażom i tym wszystkim, co oni tam mają. Nic. Właśnie. My go jeszcze będziemy musieli ratować, ale jak widzicie, surowców nam tutaj nie będzie brakować.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Myślę, że jakoś
More stone is needed.
tutaj możemy sobie to wybudować. Tak. Raz, dwa, trzy. Raz.
Instructions! We are on our way.
سموكم.
Recruits needed.
كما ترغب.
Always
We're off home. سوف تتم. سنترك حالا.
Dobra. Musimy... To sprzedamy, to sprzedamy. Browarki zostawimy. Może będziemy produkować, zobaczymy jak będzie, jak długo nam zejdzie ta rozgryweczka. To znaczy chcę się uwinąć szybko, bo jest dosyć łatwa z tego powodu, że... Z jakiego powodu ona jest łatwa? Że jest dużo surowców, nam niczego tu nie będzie brakować.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
سموكم.
Recruits needed, sire.
Dobra, tempo przyspieszymy, nie chcę się bawić z takim małym. Najpierw zajmiemy się Sultanem.
Can't place that there, my lord.
Your Grace. Your Grace, you need something built. Manning siege equipment.
Tutaj on jest o wiele słabszy, a później się zajmiemy Saladynem.
Our treasury is emptying.
Tak, tu jeszcze wybudujemy sobie, żebym później się nie musiał bawić. Tu musimy w innym
Can't place that there, my lord.
miejscu wybudować. Tak.
Not enough goods.
Tak.
Recruits needed, sire.
Już tempo możemy dać na maksa.
Recruits needed, sire. We are under attack. Recruits needed, sire.
Jeszcze 3000 złota. Ile sułtan ma? 33 jednostki. To możemy go na spokojnie zaatakować.
Recruits needed, sire. Recruits need.
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Sułtan jest łatwym przeciwnikiem, bo on nie tworzy sobie łuczników. To znaczy te armie, co on tworzy, tam 3, 5 łuczników, to wiecie, co on z tym sobie może zrobić.
Recruits needed, sire.
Ja nawet tego nie poczuję, że on taką armię stworzył, tych łuczników. Jedynie co jest bolące ci podpalacze właśnie. Bo oni potrafią narobić szkód. Muszę ich pozabijać.
A message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
Dobra.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Sułtan poległ. A tu też w miarę nie straciliśmy nawet jednej jednostki.
My master congratulates you on your recent triumph.
لا من أسرع. اقتلهم جميعا. الشهاب سننتصر. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. لا من أسرع. اركب مثل الريح. ملاك الانتقام. بأمرك.
Teraz mi jednak trochę większe zadał obrażenia. Ale
الحصان سريع.
mamy wystarczającą ilość surowców,
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
żeby stworzyć nawet spore armię jeszcze łuczników.
Needed, sire.
نحن أبطال. خيولنا الحصان سريع. اركب مثل الريح.
Ci uciekli gdzieś. Pomagali trochę i sobie poszli.
الفرس تعدو.
Tutaj tak naokoło przejedźmy.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Otoczyliśmy go ładnie.
لا من أسرع. سننتصر.
A message from Saladin.
Czekajcie, z tej strony chyba.
The situation looks grave indeed. Maybe a change of plan is needed.
Zobaczymy, czy dadzą radę. Wątpię szczerze. Ta, nie dadzą. Niestety rady, ale nie trzeba się tym przejmować w ogóle.
Recruits needed, sire.
نحن أم سنترك. نحن أبطال.
Ile mają jednostek? 10, no. To już ci starczą.
More gold is needed.
A jakby nie starczyło, to
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
oni niech tutaj niszczą. O, nawet mur atakują, proszę bardzo.
سننتصر. اركب مثل الريح. هدفنا واضح جميعا.
We are under attack.
Szczurek próbuje go zaatakować, ale
Message from Saladin.
niestety to się na nic nie zdało.
Are you just as well?
No i dobra, następna misja szybko przeleciała.
Myself mercy.
Tutaj macie statystyki. Jeśli wam się odcinek podobał, to komentujcie, subskrybujcie, plusujcie, a ja się z wami żegnam i czekajcie na następne odcinki, które pojawią się już niebawem. Na razie, trzymajcie się, hejo!